Jak jedna z piosenek mówi, czerwone korale, czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny. Czyli dzisiaj na tapecie jest jarząb pospolity i jego owoce. Jarzębina to roślina zwiastująca jesień, o walorach nie tylko ozdobnych, ale również leczniczych. Stanowi doskonałą alternatywę dla wielu leków syntetycznych w przypadku wielu dolegliwości. Może być pokarmem nie tylko dla ptaków, ale również dla ludzi, ponieważ jest źródłem cennych witamin i minerałów. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Pod filmem możecie również docenić moją pracę, wspierając mój kanał, klikając Wesprzyj. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynajmy. Jarząb pospolity, Sorbus aucuparia, to drzewo, które w naturalnych warunkach osiąga piętnaście metrów wysokości, o koronie rzadkiej i gładkiej, jasno-popielatej korze oraz zebranych w baldachogrona czerwonych, kulistych owocach. Kolor owoców jest zależny od gatunku, niemniej jednak najczęściej możemy spotkać kolor czerwony. Pospolicie nazywana jest jarzębiną czerwoną. Spotkać go możemy niemal w całej Europie i Azji Mniejszej. W Polsce występuje pospolicie. Nie ma jakichś szczególnych wymagań co do podłoża i raczej wszędzie sobie poradzi. Kwitnie w maju, natomiast owoce dojrzewają w sierpniu. Jarzębina ma kilka odmian, między innymi jarzębina dawniej. Jarzębina dawniej pełniła rolę ochronną przed złymi duchami, mocami i koszmarami sennymi. Wierzenia te pojawiały się u Słowian, Bałtów, Skandynawów oraz Celtów. Była uznawana za symbol tęsknoty, wrażliwości i miłosnych rozterek. Sadzono ją blisko domów oraz kościołów. Wierzono również, że jeśli jej gałęzie powiesi się przy drzwiach czy na studni, to wiedźmy nie będą miały do nich dostępu. Wróżbici natomiast wykorzystywali drewno do swoich rytuałów. Gatunek jarzębiny miał także znaczenie, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii. Drzewo czarownic. Tak jarzębina była nazywana w tamtych regionach. Chłopi, aby zapewnić sobie ochronę, wychodząc nocą z chaty, wkładali do kieszeni kilka owoców jarzębiny. Gałązki jarzębiny wykorzystywano również w wieńcach dożynkowych, aby zapewnić sobie dobre plony i urodzaj w następnym sezonie. Często, jako dziecko, spotykałam się z robieniem korali z jarzębiny i, jak się okazuje, ma to swoje podłoże w dawnych wierzeniach, o czym nie wiedziałam.
Dawniej wierzono, że noszone przez panny korale z jarzębiny miały przynieść szczęście w miłości. Jedna z legend opowiada też, że jarzębina jest drzewem, na którym ponoć powiesił się Judasz, stąd nazwa Juda, zamiennie stosowana z nazwą drzewo judaszowe. Wierzenia w magiczne właściwości jarzębiny nie tylko pochodzą z Polski czy Wielkiej Brytanii. W różnych starych podaniach można znaleźć wzmianki, na przykład o Islandii, gdzie gałązki drzewa układano w grobach, aby zapewnić ochronę przed złymi mocami. W Niemczech natomiast, w czasie, kiedy intensywniej występowały burze, kalenice na dachach przystrajano bukietami z gałązek jarzębiny, aby zapewnić domostwu ochronę przed piorunami. W naszych rejonach wschodnich szeptuchy uważały jarzębinę wręcz za święte drzewo, posiadające moc odpędzania szatana oraz zapewniające ochronę i oczyszczenie z negatywnych energii. Mówiło się również, że gdy jarzębina szybko traci owoce, może przepowiadać epidemię, klęskę nieurodzaju, a nawet wojnę. W niektórych regionach wierzono też, że zawieszenie gałązki nad łóżkiem chłopaka lub dziewczyny może nieskromne chęci uśmierzyć. Jak widać, kilka magicznych właściwości przypisywano jarzębinie i zapewne nie o wszystkich opowiedziałam. Niektóre z nich nadal są praktykowane przez różne kręgi, niemniej jednak obecnie, dzięki technologii i obserwacji dawnych wierzeń ludowych, możemy wyjaśnić, czemu ta roślina była tak ceniona. Jesteśmy w stanie, na podstawie badań naukowych, dokładnie zbadać, jakie ma właściwości lecznicze dzięki zawartym w niej związkom czynnym. Pamiętajmy, że walory smakowe też się liczą, a z owoców można zrobić kilka fajnych pozycji do swojej spiżarni, więc jeśli macie gdzieś w czystym terenie drzewo jarzębiny i nie zostało jeszcze objedzone przez ptaki, to śmiało zbierzcie jej trochę. Nie wszystko, bo jednak te malutkie stworzenia też potrzebują mieć coś do jedzenia, gdy nadejdzie ostra zima. Przejdźmy teraz do samych właściwości i tego, na co działa, bo to zapewne wielu z Was najbardziej interesuje. Jednak zanim do tego przejdziemy, musimy powiedzieć, co jest surowcem zielarskim i co można wykorzystać z tego drzewa, a mianowicie najczęściej oczywiście wykorzystujemy owoc, fructus sorbi, który zbieramy w postaci całych baldachów, które następnie suszymy w temperaturze do sześćdziesięciu stopni w dehydratorze lub uchylonym piekarniku, kwiat flos sorbi, zbieramy go w początkowej fazie kwitnienia oraz czasem liście folium sorbi, jednak rzadko się je wykorzystuje. Właściwości ogólne, moczopędne, dzięki hamowaniu resorpcji wtórnej w cewkach nerkowych, przeciwzapalne, zwłaszcza w stanach zapalnych nerek i w kamicy nerkowej, przeciwszkorbutowe, ściągające, przeciwbiegunkowe, przeciwmiażdżycowe, ściągające, Dzięki garbnikom zakwaszające mocz, odżywcze, odkażające, odtruwające, przeciwcukrzycowe, regulujące metabolizm, właściwości kwiatów i liści, wzmacniające naczynia krwionośne, odkażające, przeciwobrzękowe, przeciwwysiękowe, regulujące wypróżnienia i przemianę materii. Oprócz zastosowania wewnętrznego warto wspomnieć o jej właściwościach przy zastosowaniu zewnętrznym. Przy zastosowaniu kosmetycznym jarzębiny możemy cieszyć się dobroczynnym wpływem na naszą skórę. Owoce działają na skórę napinająco, przeciwstarzeniowo, ujędrniająco, nawilżająco, wygładzająco, zmiękczająco, ochronnie przed działaniem promieniowania U V A, rozjaśniająco na przebarwienia, wyrównująco koloryt skóry dzięki zawartości karotenu, zmniejszająco cienie pod oczami, zmniejszająco opuchliznę wokół oczu, złuszczająco na skórę dzięki zawartym kwasom. Jarzębina jest bardzo cennym surowcem, a to ze względu na ilość substancji czynnych oraz witamin i minerałów w niej zawartych. W jej owocach znajdują się duże ilości witaminy C, witaminy A, witaminy P, witaminy K, cukrów, kwasu jabłkowego, związków azotowych, a także sole mineralne, pektyny, garbniki flawonoidy, gorycz, kwas parasorbowy, kwas sorbowy, kwas cytrynowy, kwas galusowy, kwas winowy, epikatechina, glikozydy, karotenoidy. W kwiatach i liściach znajdują się między innymi witamina C sto do dwustu miligramów na sto gram, flawonole, astragalina, hiperozyd, trzy soforozyd, kamferol, izokwercytryna, soforozyd, kwercytyny, spireozyd. Wiemy, co zawiera, więc czas poznać, w jakich dolegliwościach warto stosować jarzębinę i przetwory z niej. Na samym końcu podam jak zawsze kilka specyfików, które warto zrobić. Najczęstszymi dolegliwościami, w których możemy zastosować jarzębinę, to cukrzyca, reumatyzm, zaburzenia krążenia, również w żylakach, schorzenia wątroby i pęcherzyka żółciowego, w osłabieniu czynności nerek, zaburzenia metaboliczne, zaburzeniach trawienia, w niedoborach witaminy C, szkorbucie, choroby skórne i alergiczne, zaburzenia przemiany materii, hipowitaminoza, choroby zakaźne, przeziębienia, zaburzenia trawienia, gorączka, skąpomocz, zapalenie oczu w postaci okładów na oczy oraz jednoczesnym piciu naparu liściowo-kwiatowego, zapaleniu nerek, nieżyt żołądka i jelit, Biegunka, zaparcia. Oprócz właściwości leczniczych, jarzębina posiada również właściwości terapeutyczne. W skrócie, posiada wspaniałą energię, co nie jest związane tylko z wierzeniami i zabobonami, lecz można to wytłumaczyć w bardziej naukowy sposób. Wielu z Was, ja również, robiło w szkole podstawowej doświadczenie, w którym wystarczyło mieć na przykład ziemniaka lub cytrynę, do tego żaróweczkę lub zegarek, kilka drucików i kilka gwoździ. Wystarczyło połączyć te rzeczy w odpowiedni sposób i, jak za dotknięciem magicznej różdżki, okazywało się, że żaróweczka lub zegarek działa mimo braku dodatkowego zasilania. Tak samo jest z drzewami, ludźmi, zwierzętami i wszystkim, co nas otacza. Każdy jest energią, a rośliny, w tym również drzewa, w zależności od gatunku, mają dobry lub negatywny wpływ na organizm. Jarzębina ma właściwości pozytywnie wpływające na nasz organizm. Przebywając w jej otoczeniu, możemy zauważyć znaczną poprawę odporności organizmu. Przywraca ona również optymizm, wzmacnia, polepsza samopoczucie, wspiera rozwój, wpływa na naszą twórczość. Ale jak w przypadku przyjmowanych preparatów, tak i w przypadku samego przebywania przy drzewach i tulenia ich, musimy zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny szczegół. Unikamy kontaktu z drzewami chorymi, martwymi, uszkodzonymi, ponieważ możemy odczuwać szereg różnych skutków negatywnych, jak złe samopoczucie czy ból głowy. Wracając do jarzębiny, ma ona w sumie jedno działanie niepożądane, a mianowicie ze względu na zawartość toksycznego kwasu parasorbowego nie powinno się stosować owoców w postaci surowej, ponieważ może to wywołać biegunkę i wymioty. Na koniec zebrałam kilka przepisów dostępnych w różnych książkach, więc mam nadzieję, że się Wam przydadzą. W problemach nerkowych i pęcherzyka żółciowego. Przyjmować jedną łyżkę suchych i sproszkowanych owoców dwa razy dziennie, popijając przegotowana wodą, lub przygotować napar z jednej łyżeczki wysuszonych owoców jarzębiny, około trzech gramów. Owoce zalać gorącą wodą i parzyć pod przykryciem około dziesięć do piętnastu minut. Wypić jeszcze ciepły napar. Uwaga! Jedna łyżeczka suszonych owoców jest dzienną dawką. W przeziębieniu możemy skorzystać z naparów lub nalewki. Napar: jedną łyżkę rozdrobnionych kwiatów jarzębiny zalać szklanką wrzącej wody. Jedna szklanka to dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
Parzyć około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Wypijać po pół szklanki dwa do czterech razy dziennie. Napar, dwie łyżki kwiatów oraz trzy łyżki mielonych owoców zalać dwoma szklankami wrzącej wody. Odstawić na około trzydzieści minut pod przykryciem, odcedzić. Napar można dosładzać na przykład miodem. Pić trzy do czterech razy dziennie po dwieście mililitrów dorośli, a dzieci po sto do stu pięćdziesięciu mililitrów. Również trzy do czterech razy dziennie. Nalewka. Pół szklanki suszonych owoców lub liści zalać czterystoma mililitrami alkoholu czterdziestoprocentowego, odczekać minimum czternaście dni. Po tym czasie przefiltrować i zlać do ciemnych butelek, przyjmować dziesięć mililitrów trzy razy dziennie dżem z jarzębiny, oprócz naparów czy nalewek. Fajnym przepisem jest również dżem z jarzębiny, do którego będziemy potrzebować jeden kilogram jarzębiny, jeden kilogram cukru, kilka jabłek. Zebrane owoce przelewamy wrzątkiem. Zostawiamy na parę minut, około dziesięć minut, a następnie odcedzamy. Ponownie wrzucamy do garnka, zalewamy niewielką ilością wody i zaczynamy gotować, aż owoce będą się rozpadać. Gotujemy na małym ogniu, następnie dodajemy cukier oraz jabłka. Mieszamy i gotujemy, aż owoce staną się szkliste. Wkładamy konfiturę do czystych, wyparzonych słoików. Zakręcamy, ustawiamy do góry dnem. I na tym koniec. Nie trzeba pasteryzować. Chociaż jeśli nie jesteśmy pewni zakrętek i wolimy dodatkowo podgrzać, to warto na kilka minut włożyć słoiczki do nagrzanego piekarnika do stu dziesięciu stopni na okej piętnaście minut. Jak jeść dżem z jarzębiny? Dżem z jarzębiny pasuje do wędlin i mięs. Można go jeść z dodatkiem czekolady w płynie lub bitej śmietany. Świetnie sprawdza się do naleśników, gofrów czy babeczek. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że informacje, które tutaj znaleźliście, będą pomocne. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Zachęcam również do zakupu mojej książki Wstęp do zielarstwa i ziołolecznictwa. Znajdziecie tam mnóstwo przydatnych informacji, które pozwolą zgłębić tajniki tej fascynującej dziedziny. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcecie wesprzeć rozwój kanału, możecie postawić mi symboliczną ziołową kawkę. Każda taka wpłata motywuje mnie do dalszego tworzenia treści i rozwijania kanału. Zapraszam także do zostania patronem na Patronite. To kolejny sposób, aby wspierać moją pracę.
Nie zapomnijcie polubić mojej strony na Facebooku oraz dołączyć do naszej zielarskiej grupy, gdzie możecie dzielić się swoimi doświadczeniami i zadawać pytania. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!